Dobry wieczór Państwu, a właściwie dzień dobry, bo to wy to widzicie w środę. Słuchajcie, postanowiłem, że z racji, że nowy rok, to nagram taki odcinek autopromocyjny, to znaczy, jak wiecie, po, znaczy wiecie lub nie wiecie, oprócz YouTube'ów i ja i Filip działamy też na innych e, platformach, znaczy w społecznościowych mediach, można tak w ten sposób to już niekoniecznie platformach i no i właśnie, i chciałem wam pokazać dwie takie grupy przede wszystkim, które ja jedną, a Filip drugą prowadzimy, na, której, na których możecie się dużo dowiedzieć i, i jakby, bo ja nie zawsze odpisuję, nie zawsze po prostu mam czas, słuchajcie, to nie jest tak, że ja czytam wszystkie komentarze, ale czasami na przykład jak już po raz setny na przykład ktoś się mnie pyta, czy można zestartować MyCluba, e, bo nie wie, e, czy można i czy jak zestartuję, to czy będą miał zawod- będzie miał zawodników, czy nie, to już mi się setny raz nie chce odpisywać, jak już tysiąc razy to mówiłem i tysiąc razy jeszcze odpisywałem w komentarzach. Więc um, Lagerzy Jancia, tak się nazywa grupa, ci co są Keep calm and blame it on the luck, tak, to jest, to jest ostatni przekaz, który zaktualizowałem do, do pewnej takiej śmiesznej grupy, e, która, która spowodowała, że tak właśnie się nazywa ta grupa, a nie inaczej moja. I um, no i właśnie, i mamy tutaj tak, mamy tu informację oczywiście o Pro Evolution Soccer, jak widzicie, jak tylko się pojawiają jakieś rzeczy związane z P S-em, to tutaj już jest wrzucane. Są też oczywiście memy, tutaj widzicie, ktoś tam wynalazł jakiś skład, <laughs> skład i już się, już się zaczęło trafianie legend. <laughs> To jest po prostu miazga. Um, są, są oczywiście jakieś informacje sportowe, jak coś ciekawego zauważę. Um, I Daily Meme oczywiście to ja wrzucam taką coś, ale eventy poniedziałek, poniedziałek i czwartek nasi moderatorzy wrzucają. Mamy też informacje z FIFA, którymi zajmuje się Byku, e, który, e, który jest też adminem U B J, więc są wrzucane praktycznie te same informacje co U B J na grupie, e, więc jesteśmy też na bieżąco z FIFA. Z N B A nie, ale jeżeli ktoś z was, ja cały czas, y, zresztą mam to w ogłoszeniach, jak sobie wyjdziemy na ogłoszenia, jest napisane, że akurat już pozostałych pozostałe osoby mamy, ale szukam jeszcze kogoś, kto by informacja, informacje ze świata N B A dwa K, bo ja po prostu już nie mam czasu tego robić, ja je śledzę, ale nie mam czasu robić postów na ten temat. Jakby ktoś z was był chętny, to zapraszam do kontaktu i, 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 i żeby wrzucać tę informację, bo są tutaj też osoby, które się N B A interesują. Um, jest chociażby osoba, która gra w jednym z lepszych klubów w Polsce w N B A jako na pozycji centra, z tego co pamiętam, bo zresztą do mnie pisał, że tam liga startuje w Pro A M, no ale ja już po prostu nie miałem kiedy tego zmieścić, więc, więc dziękuję oczywiście za informację, jeśli gdzieś to tam ogląda, jeśli do, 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 do niego to dotarło, ale po prostu nie miałem kiedy, to nie jest tak, że to sobie zlekceważyłem, bo bardzo chętnie bym w tym wziął udział, ale nie miałem kiedy sobie swojego grajka zrobić e, i, i od razu w to ruszyć. No, więc widzicie, no masa jakichś informacji, oczywiście y, jakieś śmieszkowania, ale głównie informacje na temat e, tego, co się dzieje w świecie, w świecie sportu, a czasami też w świecie jakiegoś kina czy muzyki, to, to, to się też czasami zdarza. Już y, dwóch albo trzech takich zbanowałem, co mi jak wrzuciłem na przykład, wrzuciłem za, zapis, y, jak na żywo był puszczany Na żywo była, była transmisja z koncertu Gustavo Santaolalli, czyli gościa, który robił właśnie, była transmisja z muzyki z The Last of Us na żywo, grał on i orkiestra. I wrzuciłem to, bo super sprawa, e, czyli i gaming, i muzyka. Przy okazji ktoś mi napisał w komentarzu, a po co to wrzucasz, nas to w ogóle nie interesuje. Od razu. Cyk, ban, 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 w ogóle się nie cackam, od razu piszę. Ty, ty mi będziesz mówił, co ja na swojej grupie mam wrzucać, no chyba coś ci się pomyliło jeden z drugim. Także, także tak, ale to nieliczne bardzo przypadki, naprawdę fajna atmosfera i przede wszystkim nie ma takich zachowań, że jeden się wyśmiewa z drugiego, z drugiego czy jakieś dziwne rzeczy, bo od razu ja najpierw upominam, jak ktoś się nie ogarnie, to leci strzała od razu, nie potrzebujemy tu takich, więc, więc e, co nie zmienia faktu, że wiecie, to nie jest tak, że że tam, znaczy to inaczej, no są, są ludzie tutaj, którzy zmienne jakieś opinie na jakiś temat na przykład prezentują i tak dalej, ale to absolutnie nie jest w ten sposób, że, że, że oczy, oczywiście jeżeli ta opinia nie jest jakaś skrajnie głupia, która na przykład mówi, znaczy skrajnie głupia, mam na myśli, że jakoś ob, zaczyna prowokować drugą osobę, że tak powiem, wiecie o co chodzi. No to wtedy już się uważniej przyglądam komuś, jeżeli jest takim prowokatorem. No e, i tyle. sześćset dwadzieścia pięć osób jak na razie, całkiem spoko. Ta grupa ma i, i od kiedy ja ją, chyba od, od wakacji tak naprawdę? No od wakacji chyba, chyba ją prowadzę. Bo wcześniej to ja ją tak stworzyłem, o żeby sobie była, ale od momentu, gdy zmieniłem nazwę, czy tam od wiosny, nie, nie pamiętam, już zmieniłem nazwę, yy, z, z, zorganizowałem moderatorów, to już to śmiga fajnie i, i ludzie zaczęli dołączać i tak to sobie leci. I to jest jedna sprawa, serdecznie was tu zapraszam, w komentarzu wrzucę link. I od razu mówię, nie wchodźcie z jakichś krzywych kont, z jakichś tam, wiecie, e, z jakichś Braveheart, waleczne serce, niech się ktoś nie nazywa, <laughs> bo ja sobie patrzę na te konta, jeżeli ktoś ma stu znajomych, no to wiadomo, że to jest normalne konto, a jak ktoś mi wbija i ma trzech znajomych, z czego trzy, z tego dwa są jakieś dziwne i on sam ma na profilowym Garfielda, to ja go, sorry, ale nie wrzucę, bo ja nie chcę, żeby mi się tu jacyś, jakieś dzbany, nie powiem z której grupy dostały. Choć podejrzewam, że i tak mają tutaj wtyki e, już, ale mnie to absolutnie nie obchodzi, bo to, to ja mogę sobie robić co chcę, to jest moja grupa. Zresztą w internecie generalnie można robić co, co, co chcecie i to, co, to, czy, to, czy im to przeszkadza, czy przeszkadza, wyrąbane mam na to, tyle wam powiem. E, no, ale, ale wydaje mi się, że na razie w miarę się udaje to to zachować, więc dzbaniksów to nie ma. A dlaczego powiedziałem, że, że nikt tu jakichś dziwnych rzeczy nie pisze o sobie? Dziś byłem świadkiem takiej sytuacji jednej. Na chyba po, polskiej społeczności P S A czy coś jest taka grupa też, bo to jest grupa zamknięta ta moja, tam, tamta jest otwarta. I, i ktoś wrzucił bramkę z rzutu wolnego, jak strzelił, bo się cieszył, że trafił i mówi, że mu się udało w końcu, no i tam ludzie mu gratulują i przyszedł profesjonalista. Nie, nie powiem kto, ale sobie możecie zobaczyć. I napisał, że takie coś to wstyd wrzucać, bo z wolnego to każdy trafi. Kurde, serio? Ja mu napisałem, że profesjonalistów to naprawdę aż miło posłuchać czasami. To tak jakbym ja tam przyszedł i napisał kolesiowi, eee, taką bramkę to ja strzelam w co drugim meczu, panie, od, weź przestań grać najlepiej, nie? No przecież kurde, koleś strzelił bramkę, w końcu mu się udało z wolnego, chce się tym pochwalić i tam piszą ludzie też, że, że mają problem ze strzeleniem z tych wolnych, a przychodzi taki, że o, takie coś to zawsze wpada, e, ale wy jesteście słabi, nie? No ja mam takie, no Boże mój, u mnie to już by leciała strzała po prostu za grupę, no co za dzban jeden z drugim, no przecież to jest jakaś tragedia. Oczywiście, <laughs> e, tak, e, oczywiście, oczywiście, no to jest osoba, która, e, która wcale mnie nie zdziwiła takim tekstem i e, do mnie też jakiś czas temu takie teksty zaczęła rzucać i e, no, że tak powiem, ma też kontakty z pewną grupą i to jest taki czysty przypadek, nie? Więc no, nic nowego, więc, więc mówię, takie rzeczy się zdarzają. E, ja oczywiście od razu odpisuję, bo mówię, no bez przesady, że po jakimś tam, po jakimś tam zwykłym, kurde, kolesiu, który sobie strzeli bramę z wolnego, będzie pisał mu takie rzeczy, wiecie. Ludzie mają taką potrzebę, że nawet jak ktoś się cieszy, to wbiją w komentarz i mu napiszą, że ale ty jesteś głupi, bo to jest łatwe, nie? Pokaż coś lepszego. No kurde, mo, po, po co to piszesz? Czemu mu nie dasz się nacieszyć, kurczę, bramką, którą, którą mu się udało w końcu zdobyć? Ja nie kumam tego zupełnie. No dobra. I to jest, to jest jeśli chodzi o, e, o jedną rzecz, którą wam chciałem pokazać, a teraz druga jest, jest następująca. To znaczy, czekajcie, bo ja tu muszę sobie okna przełączyć, żebyście to widzieli. Eee, Discord, Discord, Discord. Cyk. Mamy Discord. Jest to Discord mojego brata. Ja to włączę na full screena, żebyście widzieli. Jest to Discord mojego brata, um, na którym mamy ile już ludzi? No, sto siedemdziesiąt, coś takiego mniej więcej, nie? E, I macie tu wszystko, bo zobaczcie sobie, ile tu jest zakładek, to jest jakaś masakra, więc polecam sobie tu wejść. Mój brat tutaj czuwa nad tym Discordem oraz Pirat i tam jeszcze chyba ktoś, ja jestem moderatorem, ale e, no, mój kumpel też tutaj jest adminem, bo tam coś pomaga budować. E, I macie, macie i pecetowców, i P S cztery, i macie ligę, i, i macie też mobile, więc jak ktoś gra na mobilkach, to może tutaj się poradzić. Macie odpowiednie zakładki do tego, więc naprawdę e, wszystko, wszystko. Więc jak chcecie na przykład tutaj zadać jakieś pytanie również, też wam wrzucę link do tego i możecie wbijać tutaj do Filipa. I, i dlaczego wam podaję te grupy? Bo my z Filipem często nie mamy po prostu albo czasu, albo siły już odpowiadać po raz setny na jakieś pytanie, na które już, wiecie, odpisywaliśmy tyle razy. Mamy, zawsze jest coś takiego, wiecie, no kurczę, pisaliśmy już tyle razy, wystarczy Popatrzeć na inne filmy i się znajdzie odpowiedź, nie? Dlatego jeżeli chcecie zadać takie pytanie, na które nie tylko my znamy odpowiedź, bo ci, którzy nas oglądają, ci, którzy, czy, ci, którzy grają regularnie w grę, wiedzą takie rzeczy, wchodzicie sobie czy na Discorda, czy u mnie na grupie, piszecie post, piszecie tutaj, oznaczacie kogoś i się pytacie, nie wiem, na przykład, jak zmienić się na bramkarza i macie, gwarantuję wam, że w ciągu godziny macie odpowiedź. To, to jest maks. Także, także absolutnie jest pełno innych ludzi, którzy też wam odpowiedzą na takie pytania i dlatego myślę, że warto, a przy okazji, czy, czy na przykład chcecie znaleźć kogoś do koopa, czy, czy do czegokolwiek innego, czy się o coś zapytać. To są, to są dobre grupy i macie gwarancję tego, że nikt właśnie wam nie wbije w jakieś komentarze i wam nie będzie pisał, jaki to wstyd, że w ogóle o to pytacie, nie? Kurde, dzban jeden z drugim. No przecież jakaś masakra. Nie, nie, nie kumam tego totalnie. No przecież to, to tak jakbym ja, tak jakbym, nie wiem, komentował jakiś mecz i jako komentator, yy, tak jak mówię na przykład, że ktoś mógł zrobić to albo to i że to wynikało z niewiedzy albo tu, ale jakbym mówił, eh, kurde, jak on się dostał do tego finału, dlaczego on w ogóle pokazuje swoją grę na żywo, no przecież to, to lepiej niech już się zakopie pod ziemią, nie, no bo przecież to nie ma sensu żadnego, Jezus Maria, to przecież to jest jakiś dramat. Dobrze, to tyle. E, oczywiście Twitter i Filip, i ja, i mamy, ja trochę mniej korzystam, Filip bardzo regularnie, więc też sobie tam wbijajcie. Ja się nazywam Jancio Y T, czyli YouTube. Filip to jest po prostu Fandelam, tak samo jak na Facebooku, na, na Twitchu, nie? Jestem Jancio Y T, a Filip to jest Fandelam, to tak samo na Twitterze się nazywamy. Filip też na TikToku ostatnio działa, więc jak ktoś chce sobie tam klipy pooglądać z piłki nożnej, to, to zapraszam jak najbardziej, bo, bo tam wrzuca regularnie, też jako Fandalam. Ja tam jestem jako mój zespół z Kasią O X i też wrzucam ostatnio regularnie, więc jakby ktoś chciał sobie jakieś muzy posłuchać, to też, też możecie sobie wpisać O X, O X Official chyba, Official i, i, i wtedy wam wyskoczy, więc, więc tak a propos innych rzeczy. Ja wam zresztą wszystkie linki porzucam i będziecie sobie wchodzili, gdzie będziecie chcieli. No, to tak w, w ramach tego na nowy rok, bo jest trochę nowych ludzi i mówię, czy, czy nawet jakbyście z N B A jakieś zadaje, zadali pytanie i nikt wam nie odpowie na przykład u mnie na grupie, to ja się wtedy wypowiem, bo, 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 bo nie wiem ile osób z, z poszczególnych gier jest u mnie, naprawdę nie wiem. Jest, jest trochę z FIFA, jest większy z P S A, jest trochę takiego miszmaszu, um, ale też z N B A wiem, że są ludzie, tylko nie wiem ile. No, tyle. E, trzymajcie się i zapraszam. Hej!